Masz lub miałeś dziadka, który pracował na kolei? Możecie być bogaci o kilka tysięcy złotych. Wpisz sobie w wyszukiwarkę Fundusz Własności Pracowniczej PKP. Poczytaj sobie, co tam urosło na tym funduszu. Bo jak ja tutaj widzę na stronie PKP, to od początku to urosło prawie 30 tysięcy procent. Nie 50%, nie 80%, nie 100, nie 1000, tylko 30 tysięcy procent. Kasa jest do odebrania w wybranych placówkach PKO Banku Polskiego, ale oczywiście możecie też ze swoim dziadkiem albo jako spadkobiercy w drodze spadkobrania nabyć te fundusze i możecie dalej sobie to trzymać, żeby dalej rosło. Ale możecie też wypłacić. Jeżeli pochowałeś dziadka, to nawet bez spadkobrania możesz z tej kasy pokryć koszty pogrzebu. Oczywiście do wysokości fakturowania. Ale resztę możesz nabyć dalej w drodze spadkobrania. To jest duża kasa, masa ludzi tego nie wie. Na początku tego funduszu, kiedy go wdrażano, liczba uczestników to była 382 tysiące osób, pracowników. Więc myślę, że jest to informacja warta rozprzestrzenienia, bo tak dużo osób w tym uczestniczyło i tak dużo osób to ma. A szkoda by było, żeby o tym nie wiedzieli.